Cześć! Słone przekąski to słabość wielu z nas. No moja na pewno. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić domowe chipsy z piekarnika i taka przekąska będzie zdecydowanie mniej kaloryczna niż kupiona w sklepie.
A najlepsze jest to, że można je zrobić z tego, co akurat macie w domu i doprawić sobie wedle uznania. Dodać trochę soli, dodać trochę papryki czy ziół.
Solone.
Zobaczcie.
Pewnie większość z Was nie wie, jak smakuje skórka od ziemniaka, a my pokażemy Wam dzisiaj, że jest wyśmienita i gwarantuję Wam, że przestaniecie ją wyrzucać. Umyte ziemniaki obieram. Ziemniaki zostawiam na obiad, a z obierek robię chipsy. Do miseczki wsypuję mniej więcej jedną łyżeczkę papryki ostrej wędzonej, pół łyżeczki soli, jedną łyżeczkę pieprzu, jedną łyżeczkę słodkiej papryki i dodaję 2-3 łyżki oliwy. Całość mieszam i polewam nią obierki, po czym wkładam na blaszkę do pieczenia i prosto do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 10 minut. Takie chipsy pozwolą nie marnować obierek po przygotowaniu ziemniaków na obiad. Obierkowe chipsy są świetną przekąską, na przykład do filmu.
Po co kupować, jak można sobie zrobić? Przed Wami niezwykle prosta i domowa wersja bake rollsów. Mam nadzieję, że Wam się ten przepis spodoba. Zaczynam od wykrawania kółek z kromek chleba tostowego. Można tak też zrobić z kromkami zwykłego chleba. Teraz przygotowuję sos. Kroję małą cebulę i rozgniatam 3 ząbki czosnku. Wrzucam je do miski i blenduję. Dodaję pół szklanki oleju, pół łyżeczki soli, trochę papryki w proszku i trochę bazylii, po czym całość ponownie chwilę blenduję. Krążki chlebowe smaruję mieszaniną z obu stron i układam na blaszce do pieczenia. Wkładam całość do piekarnika na 5 minut na temperaturę 150 stopni. Po tym czasie odwracam je i ponownie wstawiam na około 5 minut, aby były równomiernie przyrumienione. To wszystko. Takie chipsy z chleba są przepyszne. Szybko się je robi i można się najeść do syta. Z powodzeniem można je także wcinać na drugie śniadanie.
A na koniec mamy dla Was szybkie chipsy z placków tortilli. Przepisów jest naprawdę mnóstwo, a zobaczcie, jaką my mamy propozycję.
Ja jeszcze pozwolę sobie wtrącić, że na pewno zwróciliście uwagę, że u nas są dwa środowiska. Jedni mówią chipsy, a inni mówią chipsy. Zależy, w jakiej drużynie jesteście. O, właśnie, jeżeli jesteście w drużynie chipsów, to napiszcie nam o tym w komentarzach, a jeżeli należycie do tej drugiej chipsów, to też się z nami tym podzielcie. Tymczasem wracamy do przepisu.
Do miseczki wlewamy 2-3 łyżeczki oliwy, wsypujemy jedną łyżeczkę papryki wędzonej, jedną łyżeczkę papryki słodkiej, łyżeczkę pieprzu oraz pół łyżeczki soli. Całość mieszamy i smarujemy nią placki.
Teraz wykrawamy niewielkie koła i wykładamy je na blaszkę do pieczenia. Blaszkę wstawiamy do piekarnika rozgrzanego do temperatury 160 stopni i pieczemy kilka minut do zarumienienia.
Teraz robimy sos.
Do miski wkładam 2 łyżki majonezu, pół szklanki jogurtu naturalnego, 2 łyżki musztardy, pokrojoną cebulkę, szczyptę soli, pieprzu oraz trochę soku z cytryny do smaku.
Całość mieszamy i sos gotowy. Takie chipsy dobrze komponują się z sosikiem, ale można sobie oczywiście zrobić każdy inny, w zależności od tego, jakie smaki najbardziej lubicie.
Ciekawe jesteśmy, który przepis spodobał Wam się najbardziej i czy macie swoje propozycje na jeszcze inne chipsy domowej roboty ze składników, które są łatwo dostępne. Napiszcie nam o tym w komentarzach i do zobaczenia!